Był kiedyś ponad wiek niewoli. 11 listopada nasz kraj z niewoli się wyzwolił. I wtedy myśl powstała taka, by dla szacunku do przeszłości ten dzień na zawsze dla Polaka został Dniem Niepodległości.
Tysiącletnia historia państwa polskiego obfitowała w wiele wydarzeń natury politycznej, społecznej i gospodarczej. Był okres wzlotów i upadków, lecz najbardziej tragiczny okazał się koniec XVIII wieku. Trzej potężni sąsiedzi Polski, Rosja, Prusy i Austria, korzystając z osłabienia naszego kraju, podzielili jego ziemię pomiędzy siebie i wprowadzili własne rządy. Katastrofa rozbiorów i utrata państwowości nie złamały jednak narodu polskiego. Jego wola przetrwania i uparte dążenie do odzyskania niepodległości stały się podstawą do odrodzenia wolnej ojczyzny.
Starych ojców naszych szlakiem przez krew idziem ku wolności. Z dawną pieśnią, dawnym znakiem, my, żołnierze, sercem prości, silni wiarą i nadzieją, że tam kiedyś świty dnieją.
Społeczność pozbawiona własnego państwa, rozdarta przez zaborców i intensywnie wynaradawiana, zachowała mimo tych działań swoją tożsamość. Polaków zarówno zamieszkujących ziemie etniczne polskie, jak i tych, którzy żyli na terenach narodowo mieszanych. Łączył wspólny język, świadomość narodowa oraz pragnienie utrzymania tradycji i starych obyczajów. Polska wykreślona z mapy świata pozostała w sercach i myślach wielu pokoleń. Daremne jednak były próby wyzwolenia ojczyzny. Powstania zbrojne kończyły się przegraną z przeważającymi siłami wroga. Ten ciężki okres niewoli trwał ponad 120 lat. O Polsko, święte Twe imię, po cichu i po kryjomu, z trwogą za siebie i innych szeptano w ojcu mych domu. Prawdziwie jakieś nieprawdy opowiadano o Tobie. Mówiono, że jesteś święta, mówiono, że leżysz w grobie.
Kiedy 1 sierpnia 1914 roku wybuchła druga wojna pomiędzy Rosją a Niemcami i Austrią, w sercach Polaków zapłonęła nadzieja, że nadchodzi godzina wyzwolenia. Trzy państwa zaborcze rozpoczęły między sobą wojnę. Polacy musieli walczyć w szeregach wrogich armii. Ci, którzy żyli w zaborze rosyjskim, walczyli po stronie rosyjskiej, ci z zaborów niemieckiego i austriackiego po stronie przeciwnej. Polacy odziani w mundury wrogich armii zmuszeni byli strzelać wzajemnie do siebie. Tę tragedię naszego narodu, walkę bratobójczą, ukazał w wierszu jeden z polskich poetów.
Rozdzielił nas, mój bracie, zły los i trzyma straż, w dwóch wrogich sobie szańcach patrzymy śmierci w twarz. W okopach pełnych jęku, wsłuchani w armat huk, stoimy na wprost siebie, ja wróg twój, ty mój wróg. Las płacze, ziemia płacze, świat cały w ogniu drży, w dwóch wrogich sobie szańcach stoimy ja i ty.
Walczyli i ginęli Polacy w obcych armiach z wiarą, że walka ta przyniesie Polsce niepodległość. I szli na wojnę, wierząc, że spełnią się ich marzenia.
Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani. Na wojence ładnie to Boga uprosi. Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi. Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi.
Tę piosenkę śpiewali legioniści Józefa Piłsudskiego z III Pułku Piechoty. Mimo radosnego nastroju, w jakim utrzymana jest piosenka, nikomu w tym czasie nie było wesoło. Wojna pochłaniała coraz więcej ofiar, lecz wiara o niepodległą podtrzymywała ducha.
Gdy dym pożarów słońce gasi i coraz krwawszy huczy bój, ty mnie nie pytaj, czy to nasi, czy to nie nasi, synu mój. Ty mnie nie pytaj, kto zwycięża, czy triumfalnie słychać śpiew. Naszego nie masz tam oręża, chociaż się nasza leje krew. Och, synu mój, na wszystkich frontach, od połowy Wisły aż po Ren, przy zapalonych stoją lądach, my swój o Polsce śnimy sen.
Rzadko na moich wargach, niech dziś ta warga ma wyzna, jawi się krwią przejony najdroższy wyraz ojczyzna. Widziałam, jak się na rynkach gromadzą kupczykowie, licytują się wzajem, kto ją najgłośniej wypowie. Widziałam rozliczone tłumy z pustą, leniwą duszą, jak dźwiękiem orkiestry świątecznej resztki sumienia głuszą. Więc się nie dziwcie, ktoś może, choć milczkiem słuszności mi przyzna, że na mych wargach tak rzadko jawi się wyraz ojczyzna.
I oto ten sen spełnił się. Zmagania wojenne trwały ponad 4 lata i zakończyły się klęską Niemiec i Austrii oraz rewolucją w Rosji, której przywódcy uznali prawo narodu polskiego do niepodległości. Unieważniono również umowy o rozbiorach Polski przez Rosję, Prusy i Austrię. Dzięki tym wydarzeniom oraz poparciu naszych spraw przez Stany Zjednoczone, Francję i Anglię powstało w listopadzie 1918 roku niepodległe państwo polskie. Polska po ponad 120 latach niewoli pojawiła się znowu na mapach świata.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to ofiarny stos. Legiony to żołnierska nuta, legiony to straceńców los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. O ileż męk, ileż cierpienia, o ileż krwi wylanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.